Cześć, merhaba, tutaj Blanka z kanału Pod Tureckim Słońcem. Witamy się razem z Mariuszem.
Witam wszystkich.
No już jesteśmy po pysznym śniadaniu na Dimchaj. Kto nie wie, o co chodzi, to zapraszam do obejrzenia mojego odcinka na temat Dimchaj. Jak dojechać na własną rękę, a my dzisiaj wybieramy się, aby zobaczyć Czerwoną Wieżę, Tersane, czyli Stocznie i być może jeszcze jaskinię Damlatasz, także jeżeli nie widzieliście, jeżeli tam nie byliście, to zapraszam do oglądania. Powiem Wam, jakie są obecnie ceny, jak tam się dostać, no i jak to wszystko wygląda. Także do zobaczenia później. Zarówno Czerwona Wieża, jak i Tersane Stocznia znajdują się w porcie. W tym momencie przyszliśmy tutaj na bazar. Ten bazar jest otwarty we wszystkie dni tygodnia. Znajdziecie tutaj również taki napis Alanya z cykwami. Bardzo fajne miejsce na zrobienie pamiątkowych zdjęć. Przy okazji pokażę Wam, jak wyglądają stoiska. Możecie tutaj kupić zarówno buty, ciuchy, biżuterię, słodkości, przyprawy. Także na pewno znajdziecie wszystko, co niezbędne. Obok portu znajduje się słynny Koci Park. Bardzo urokliwe miejsce. Nie tylko koty możecie tutaj znaleźć, ale czasami również i żółwie pływają. Także idziemy zobaczyć, co uda nam się dzisiaj odnaleźć w tym miejscu. Port to jest także miejsce, w którym życie tętni cały dzień i całą noc. Co prawda ja nie należę do bardziej imprezowych osób, ale być może kiedyś uda mi się zrobić dla Was taki filmik, żeby Wam pokazać, jak wygląda nocne życie w Alanyi. Cześć, maluszku! Będziemy się miziać. Najczęściej te małe kotki znajdują się tutaj. Zaraz Wam pokażę. O, już mamy kocie domki specjalne. O, i dużo tam śpi sobie. O, i tu mamy kocie domki. I dotarliśmy do stateczków. Idziemy, słuchajcie, tam. Teşekkürler, kolay gelsin. Tam widzimy czerwoną wieżę. Bardzo dużo jest takich klubów tanecznych, gdzie można wieczorem właśnie przyjść i miło spędzić czas, o ile lubicie takie atrakcje. Zaczynają się jachty. I przed nami czerwona wieża, czyli symbol Alanyi. Słuchajcie, została ona wybudowana w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku na rozkaz seldżuckiego sułtana Aladdina Kejkubata.
i stanowiła element fortyfikacji obronnych miasta. Można sobie taki jachcik wynająć na imprezki różnego rodzaju. Słuchajcie, <laughs> dzisiaj mamy bodajże drugiego października i już możecie zobaczyć, że sezon powoli się kończy. Tutaj restauracje są pozamykane. Nic się nie dzieje. Ciuchcia też już chyba nie jeździ. Także powoli, powoli część hoteli będzie się zamykać. Część sklepów, restauracji i wszystko się będzie wyciszać. Kochani moi, Czerwona Wieża. Góra została dobudowana z czerwonej cegły, stąd jest nazwa. Czerwona Wieża jest zbudowana na podstawie o kształcie ośmiokąta, ma pięć yy, pięter. Każde piętro jest zbudowane w inny sposób. Za chwilę wejdziemy na górę, także Wam pokażę. Ostatnie piętro zakończone jest tak zwanymi blankami. Przypominam, ja mam na imię Blanka. Czyli takimi wieżyczkami, za którymi chowali się łucznicy. Jest przepiękny widok z tej czerwonej wieży, także warto się tam wdrapać. A no, na górę prowadzi osiemdziesiąt pięć schodów, także wdrapywanie się wymaga nieco kondycji. Tutaj zawsze Wam wspominam o tej plaży ukrytej. Dzisiaj nie będziemy tam szli, ale od razu Wam pokażę. Natomiast dzisiaj mamy jeszcze w planach podejść sobie do TERSANE, czyli stoczni. Będziemy iść tymi murami, a następnie wejdziemy sobie do TERSANE. Jeżeli oglądaliście mój filmik o tym, gdzie zjeść w Alanyi najlepsze tureckie naleśniki, czyli gözleme, to właśnie pokazywałam Wam tę drogę i skręcaliśmy w lewo na mury. Natomiast w tym momencie wybieramy się do Czerwonej Wieży. Za chwilę to będzie dobrze widoczne. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo zerwał się dosyć silny wiatr. Czyli tak, tutaj idzie się do TERSANE oraz restauracji, a my w tym momencie kierujemy się do wnętrza Czerwonej Wieży. Wąziutko. I tutaj macie pana sprzedającego bilety. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Od razu ważna informacja, Muzekart tutaj nie jest akceptowany. Jeżeli byście chcieli bilet taki łączony, jak my zrobimy, to jest sto pięćdziesiąt lir, Czerwona Wieża i TERSANE. I godzina otwarcia od dziewiątej do osiemnastej trzydzieści. Udało się, kupiliśmy bilet łączony TERSANE, Czerwoną Wieżę, a także jaskinię DAMLATASZ. Całość kosztowała dwieście lir od osoby. Także wchodzimy do Czerwonej Wieży, następnie TERSANE.
Tutaj musicie uważać wchodząc na głowy, bo jest dosyć nisko i jest bardzo przyjemnie w środku. Także to jest też doskonałe miejsce, żeby się schować w razie czego przed upałami. Tutaj na środku to, co widzicie, to jest cysterna, która nie dość, że stanowiła podstawę Czerwonej Wieży, to jeszcze gromadzono tutaj wodę pitną. Bo od razu wspomnę, że schronienie tutaj mogło znaleźć y, nawet dwa tysiące osób. Natomiast na co dzień stacjonowało czterdziestu żołnierzy wraz z y, dowódcą. Czerwoną Wieżę po renowacji zamieniono w muzeum etnograficzne. Często tutaj pokazywane rzeczy no nie są nawet tak interesujące jak sama Czerwona Wieża, także ja osobiście Wam polecam się tutaj wybrać. Tak jak widzieliście, bilety nie są jakieś strasznie drogie, ale widok stąd moim zdaniem to jest jeden z najpiękniejszych widoków w Alanyi i na pewno Wam go pokażę, jak się wdrapiemy na górę. Zaczynamy wspinanie się. Tak jak Wam mówiłam, około osiemdziesięciu pięciu schodów. Zobaczcie, jakiej wielkości są te schody, ale powiem Wam, że nie wspina się tak źle, jak to brzmi. Dosyć szybko się można dostać na górę, a tak to wygląda. O, także poręcze są w większości miejsc. Można się wesprzeć. Gdzie tam Mariusz jest? Mariusz, jak się wspina? Jak się wspina? Ciężko?
Dobrze, ciężko. No, wysokie stopnie, ale
Słuchajcie, my wczoraj się nachodziliśmy, nogi nas bolą, a dzisiaj kontynuacja, no ale cóż, Mariusz przyjechał tylko na tydzień, więc każdego dnia trzeba coś <laughs> tak zwiedzać.
intensywnie zwiedzać.
Weszliśmy na pierwsze piętro. Pierwsze piętro już za nami. Pięknie podświetlone. Podświetlona czerwona wieża. Tutaj macie takie okienka, z których można było dokonywać obserwacji, a poza tym można było na przykład wylewać gorącą smołę, żeby się bronić. Czerwona wieża ma wysokość trzydziestu trzech metrów. Tu czasami tak ładnie światło widać, ale w tym momencie chyba nie wystarczająco jest tego słońca. Tam było wyjście, można sobie przejść tymi murami, ale tak naprawdę daleko się nie przejdziecie, więc my tam nie poszliśmy. Idziemy dalej na górę. No i już jesteśmy praktycznie na górze.
Nie było źle. Zaraz sobie wejdziemy na to ostatnie piętro zakończone blankami. Dobra, idziemy tu. I moi kochani, zobaczcie, tutaj mamy widok na port. Tamtędy przyszliśmy. Tam jest napis I love Alanya gdzieś, zaraz spróbujemy go przybliżyć. O, jest. I love Alanya. Za chwilę będziemy szli tymi murami aż do TERSANE. Mariusz, jak ci się podoba?
Bardzo ładnie. Piękne widoki, polecam.
Polecasz? Nie było tak ciężko, nie?
Opłacało się wejść. Nie, nie. Myślałem, że to będzie cięższe wejść, podejście.
No a tu raz, dwa i jesteśmy.
No,
Ominęliśmy te pół piętra.
no pół piętra. Szybko, ale widok jest bardzo ładny.
Z góry właśnie wygląda to gorzej niż z dołu, dlatego robimy wam filmik. Możecie zobaczyć, jakie wielkie kroki trzeba tutaj stawiać, żeby po tych schodach schodzić. No nie powiem, żeby to było jakoś tam strasznie wygodne, ale widzicie, tutaj mamy po jednej stronie barierkę, której się możemy trzymać, no a potem ona przechodzi na drugą stronę, także ee, nie jest najgorzej, słuchajcie. My już wyszliśmy z Czerwonej Wieży i teraz idziemy dalej. Popatrzcie tutaj. A jakie pustki dzisiaj! Jakie pustki na tej plaży. Z tej strony trochę więcej. Kto pamięta mój filmik o Gozleme? Dobra, to chodźcie, czegoś napijemy. Zatrzymaliśmy się na krótką przerwę, zamówiliśmy sobie lemoniadę z orzeszkami ziemnymi. Jest to słynny napój w Alanyi, także pijemy. Zdrówko. Opuściliśmy restaurację i teraz idziemy dalej.
Wszędzie porobione są schodki, także bardzo przyjemnie chodzi się po tych murach obronnych. Czujecie się, jak znaki prowadzą. I tutaj uwaga, znowu mamy niziutko. Na pewno będąc w Alanyi musicie po prostu zajrzeć do portu. Tu już mamy informację. Damlatasz, Czerwona Wieża i Tersane za dwieście. Lubię to miejsce z tego względu, że jest tutaj chłodniej, jest cień, ale bardzo fajne zdjęcia w ogóle można porobić. Zobaczcie, tu jest przepięknie. Miejsce, gdzie budowano i naprawiano statki. I tutaj mamy statek, makietę statku. Bardzo urokliwe miejsce, takie z duszą. A tak mało osób tutaj się zapuszcza. Kończymy zwiedzanie Tersane. Nasz ostatni dzisiejszy punkt to jaskinia Damlatasz. Dobra, teraz e, będziemy się kierować w stronę jaskini Damlatasz. Jaskinia Damlatasz znajduje się tam, gdzie kolejka teleferik, czyli musimy przejść jakby to wzgórze, po drugiej stronie wzgórza. Najlepiej sobie przejść po prostu górą. E, cały czas praktycznie prosto i e, no, wyjdziemy mniej więcej w tych okolicach. Ja całej drogi wam nie będę pokazywać, ale e, no nie wiem, zajmuje to jakieś... Zresztą zobaczymy. Zaraz sprawdzę, która jest godzina i takim spacerkiem ile nam to zajmie. I niecałe dwadzieścia minut później już jesteśmy przy kolejce linowej. A jak przy kolejce linowej, to również przy jaskini Damlatasz. Jeżeli chodzi o tę jaskinię, to jest ona niewielka. Natomiast jeżeli jesteście w Alanyi, to możecie zajrzeć z tego względu, że miała ona duży wpływ na rozwinięcie się właśnie Alanyi z takiej miejscowości rybackiej, wiejskiej do kurortu turystycznego. Z tego względu, że jaskinię odkryto w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, a odkryto ją przez przypadek podczas budowy portu. I okazało się, że ma ona właściwości lecznicze.
Tutaj macie kolejkę, a jaskinia jest na wprost. Plaża Kleopatry, najsłynniejsza plaża tutaj. No i idziemy do jaskini Damlatasz, czyli jaskinia kapiącego kamienia, ponieważ w okresie zimowym, kiedy jest więcej deszczu, faktycznie możecie zauważyć kapiącą wodę. Co w jaskini? Stalaktyty, stalagmity. Jaskinia jest dwupoziomowa. Tutaj macie cenę normalną, trzydzieści lir. Od dziewiątej do dwudziestej otwarte.
W sezonie musicie być przygotowani na dość długie kolejki, ponieważ praktycznie wszystkie biura, które mm, organizują wycieczki fakultatywne po Alanyi, mają zwiedzanie jaskini Damlatasz w swojej ofercie.
Jaskinia powstała około piętnastu tysięcy lat temu. I tak jak Wam mówiłam, ze względu na właściwości lecznicze, polecana dla astmatyków, zaczęli tutaj przybywać pierwsi kuracjusze, dla których dopiero dziesięć lat później zaczęto budować hotele i tak się rozwinęła między innymi Alanya. W jaskini mamy stałą temperaturę dwudziestu dwóch stopni Celsjusza, dziewięćdziesiąt osiem procent wilgotności, więc jest tutaj gorąco i ciśnienie tysiąc trzynaście hektopaskali.
Ja już Wam na dzisiaj bardzo dziękuję i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie jakikolwiek komentarz, lajki, a także zaobserwujecie mój profil. Buziaki, pa!